Dzień dobry. Z racji tego, że można już trenować na świeżym powietrzu, dzisiaj przedstawię zestaw ćwiczeń, trening ogólnorozwojowy, który możemy wykonać w lesie. Potrzebny nam będzie prosty kawałek ścieżki, na którym wymierzamy sobie mniej więcej 5-7 metrów i dłuższy odcinek o około 15-20 metrów. Jak jesteśmy już po rozgrzewce, pierwsze ćwiczenie, które wykonujemy na krótszym odcinku, to skip A. Po minięciu pierwszej linii wykonujemy przyspieszenie. Następne ćwiczenie skoki obunóż. Wracamy trustem. Kolejne ćwiczenie. Przeskoki z jedną nogę na drugą. Hop. Ostatnie ćwiczenie. Bieg tyłem. Na linii odwracam się, biegnę przodem. Ten zestaw ćwiczeń powtarzamy 5 razy. Na koniec zrobimy sobie taki mały interwał. Potrzebny nam będzie kawałek jakiegoś podestu. Może to być jakieś ścięte drzewo, pień. Przez 30 sekund robimy nożyce, czyli skaczemy. Hop. Robimy 15 sekund przerwy. Następne ćwiczenie w podporze. Kolana do klatki piersiowej. Też 30 sekund. Następne ćwiczenie. Noga z tyłu. Jedziemy przysiad jednonóż, góra, dół. Jak najszybciej. Z 15 sekund przerwy. Zmieniam nogę. Robimy minutę przerwy i powtarzamy 4 razy. Powodzenia!